Zacznę od y, takiego szerokiego pytania. Jaki to jest sezon dla Lechii Tomaszów Mazowiecki? Za nami jest ta pierwsza runda, więc możemy o takie gdzieś podsumowania y, powoli się gdzieś y, podciągać. Ta pierwsza runda, jak ona była dla Lechii?
Wydaje mi się, że było w miarę ciężko, bo niektórzy zawodnicy zostali, niektórzy, połowa z nas doszła nowych i praktycznie całą pierwszą tą rundę poświęciliśmy na to, żeby się w stu procentach zgrać. Teraz dopiero jest taki czas, że powoli startujemy, tak jakby, prawda?
Czy teraz już będzie Lechia Tomaszów nie do powstrzymania?
Teraz może, no oby, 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 prawda? Ale, ale teraz jest taki czas na to, żeby, żeby, żeby te wyniki niosły w górę.
Mhm. E, cały czas, mimo tego, że się zgrywacie, walczycie o, o play-offy, to jest chyba wasz cel taki e, numer jeden, a później to zobaczycie, co będzie się działo pewnie.
Tak. Tak, tak. Myślę, że trzeba przetrwać teraz tą drugą rundę, tak żeby się znaleźć spokojnie w tych playoffach, a dalej będziemy, dalej będziemy walczyć, bo dopiero gra się zacznie tak naprawdę.
No właśnie i, i teraz w kontekście tej walki o play-off, każdy mecz chyba jest na, na wagę złota, bo jak sobie zerkniemy w tabelę, to ścisk jest naprawdę e, konkretny i tym każdy punkt, każde zwycięstwo, każdy mecz to jest po prostu na, na wagę złota i nawet jak się, nie wiem, przegrywa dwa zero, to nie można odpuszczać, bo nawet ten jeden punkt przy przegraniu trzy dwa czy wygraniu za dwa, to później może się okazać tym, który zapewni awans.
Jest bardzo ciasno. No tak. Wtedy się, wtedy jest jeszcze ciaśniej, tak? Więc nie daj Boże, nie daj Boże, żebyśmy przegrywali teraz mecze, a, aby, abyśmy po prostu wygrywali cały czas.
Mhm. Dobra, e, czyli dla Lechii początek ciężki, teraz będzie szło z góry. A jaki to jest sezon e, dla Ciebie, tak indywidualnie, e, jak sobie siadłeś po, po pierwszej rundzie gdzieś z zeszytem, plusy, minusy, jak sobie zerknąłem statystyki, dobra skuteczność w ataku, dorzucasz wybloki, dorzucasz bloki, jak Ty ocenisz e, swój, swój ten sezon dotychczas?
Mm. Znaczy różnie. Yy, też yy, ta gra nasza czasami falowała, prawda? Tutaj też to było, początek sezonu yy, był dość pechowy do, dla mnie, bo pierwszy mecz z Bydgoszczą, od razu wybity palec. Próbowałem drugi raz podbić piłkę tym samym palcem nieszczęśliwie. Był wybity w dwóch stawach, wtedy była pewna przerwa na pewien okres czasu.
A dla siatkarza pewnie palce, jak się domyślamy, są <laughs> dość ważne.
No, na wagę złota, na wagę złota, tak. Nie, no później ten palec tak naprawdę to mnie wyłączył na dobrych parę kolejek. Wróciłem dopiero na chyba bodajże Białystok, z tego jak chyba tak dobrze pamiętam, to Białystok był. Tak. Także no różnie, różnie. To, ta pierwsza runda falowała, nie? Pod względem też tego zgrania i tak dalej, to, to, to wyglądało naprawdę różnie.
Ale w drugiej, tak jak cała Lechia, będzie...
Ale, ale w drugiej już jest naprawdę widać, widać, widać proste, widać progres i postęp, nie? Bo w, widać to przeważnie na treningach. Każdy wie, na co nas stać i tak dalej, do czego jesteśmy zdolni, także Drugą rundę oceniam start na razie na plus.
Właśnie miałem o to podpytywać, bo jak sobie gdzieś tam śledzę wasze statystyki, e, w jakich składach wychodzicie, kto tam gra na środku, to ta rywalizacja jest dość spora.
Mhm.
Trener zmienia, rotuje.
Mhm.
Tak z boku patrząc, według mnie to może być plus dla każdego z was, że każdy trening to jest jak po prostu mecz, bo musisz walczyć o to, żeby sobie zapewnić ten plac w trakcie meczu. Zgadzasz się, czy, czy, czy...
Tak, na, na, na każdym treningu jest y, ogromna walka, ogromna rywalizacja i myślę, że to jest na plus, każdy z nas się rozwija, nie?
Zdrowo, nie bierzecie sobie tam sznurówek.
Nie, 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 to nie, nie, nie.
<laughs> Nie, nie podkładacie sobie nogi, jak idziecie na obiad, nie, na schodach się nie popychacie.
<laughs> Nie, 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 nie. Chociaż może parę razy się zdarzyło, ale nie, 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 takich chamskich zagrywek raczej nie ma. <laughs>
Teraz miałem podpytać się o cel na drugą rundę dla ciebie i dla drużyny, ale obstawiam, że z wcześniejszych twoich wypowiedzi, że po prostu jest walka o play-off i, i stały, stały rozwój gdzieś cały czas.
Tak. Tak, w skrócie to są play-offy.
A jak oceniasz poziom całej pierwszej ligi? Bo gdzieś już grałeś w innych klubach, yy, grałeś też w drugiej lidze, gdzieś tam się w tej siatkówce yy, kręcisz cały czas. Jak ocenisz właśnie tą pierwszą ligę na przestrzeni lat? Jak ona teraz wygląda?
Mam wrażenie, że co roku ta liga jest mocniejsza. Co roku nie tylko w pierwsza, ale i w drugiej. Rok temu byłem w Chełmie, tam też się, tam też poziom był znaczo-, znacząco wyższy.
Mhm.
No tutaj, tutaj tak naprawdę z meczami to jest loteria czasami, prawda? No bo jest poziom tak wysoki i coraz wyższy co roku, że no masakra.
Mhm. A oprócz tego, że grasz, to śledzisz siatkówkę, gdzieś interesujesz się tak żywo? Nie wiem, oglądasz Plus Ligę, bo wiesz, że tu jest mecz, tu gdzieś...
Zadziwię cię. Rza-, rzadko.
Yy,
Rzadko, bo wolę grać, nie?
czy masz jakby tyle tej siatkówki, że już w wolnym czasie masz...
I może, może nie, może nie tyle, nie? Bo mi na, na przykład brakuje czasami, prawda? Jak jest cały dzień do tego treningu, do godziny siedemnastej czy coś, no to mi brakuje, tak? Już nosi mnie. Aczkolwiek, no, nie lubię po prostu oglądać siatkówki, bo wolę grać, no.
To co robisz w wolnym czasie? Skończysz trening, przychodzisz do domu i...
O, nie, no siedzi, po prostu wolę spędzić czas ze swoją partnerką, mamy psa, także jest co robić.
Czy spac- spacery z psami?
Też, też.
Netflix odpalany?
Nie, Netflix nie, ale, ale różne rzeczy w telewizji też.
To yy, tak podpytam, kto wygra według Ciebie mm, pierwszą ligę? Wiadomo, faworytem jest y, Lechia Tomaszów Mazowiecki twoim zdaniem, ale na drugim miejscu kto może, kto może Wam najbardziej zagrozić?
Obyś, obyśmy my, ale nie wiem, ciężko powiedzieć, bo tam na początku ligi, na, na początku tabeli, przepraszam, też jest dosyć ciasno, nie?
Mhm.
I naprawdę ciężko powiedzieć.
E, no to teraz jeszcze na koniec. Jak Ci się podoba w Kaman Sport Management?
Z większością tak naprawdę spotkałem się pierwszy raz. Między innymi mówię tu o, o bardzo dobrym kontakcie z menadżerami.
Mhm.
E, Do dyspozycji mamy, z czym się spotkałem właśnie pierwszy raz, to do dyspozycji mamy chociażby e, dietetyczkę, z tego co wiem, e, od trenera aż po trenera przygotowania mentalnego, motory-, czy motorycznego. No, z niczego mi naprawdę nie brakuje, tak jak już mówiłem, że pierwszy raz się po prostu z tym spotykam, tak naprawdę z profesjonalną menadżerką.
Bardzo miło.
Także, także, także nie no, tutaj, tutaj nie mogę niczego zarzucić, naprawdę jestem zadowolony. Nie?
Bardzo miło nam to słyszeć. To teraz na koniec jeszcze, Radziu. Czego Ci życzyć na tą e, drugą rundę e, i, i drugą część sezonu?
Myślę, że, myślę, że tak jak każdemu, zdrowia, zdrowia, wytrwałości.
I o resztę już zawalczysz tam na placu.
A od reszta jakoś, reszta jakoś się znajdzie sama.
Dobra, to tego Ci, Radziu, życzę. Dziękuję bardzo za spotkanie.
Dziękuję bardzo.
Trzymamy kciuki, żebyś tam podbijał parkiety, żeby Lechia szła, szła do góry cały czas z Tobą.
Dziękuję bardzo.